A w wolnym czasie Krzysiu robi sobie miksturki.
A my się bawimy w bierki na podwodzi. Łodzi.
Wiesz co, Piotr, coś ci opowiem, chodź, coś ci powiem.
Dobra, powiedz.
Wiesz, że z babcią gram w bierki, bo na Parkinsona przynajmniej z nią wygram?
Tak. <laughs> A ja gram z wojskiem. <laughs> I tu, i tu, i tu. Coś to się wyrywasz, coś się wyrywasz, sukinko.
Idź do babki, idź do babki i uzła.
Idź do tego debilu. Ma swoją babkę w tym, w Tarczynie. <laughs>
Piotr, dla twojej wiadomości już jej nie mam, tej babki w Tarczynie.
Nie jesteś z nią?
Nie.
Czemu?
Bo jest głupią rurą.
Tak.
Rzuciła, no.
Jak się rzuciła ona?
No.
Ona sama?
Sama.
Nie lubicie jej! <laughs> Zostanie sam, na kolizję. <laughs>
Już ma następną, spokojnie.